Czy poszliście kiedykolwiek do parku w środku nocy? Mam na imię Sebastian i pewnego razu, kiedy miałem siedem lat, poszedłem późną porą do parku. Byłem wtedy u mojej kuzynki Ani i miałem zostać u niej na noc. Kiedy zaczęliśmy się nudzić, zapytaliśmy mojej cioci, czy mogłaby nas zabrać do parku. Ta się zgodziła i powiedziała nam, że przy okazji wyprowadzimy na spacer psa, brązowego pudla o imieniu Koko. Założyliśmy więc mu obrożę, przypięliśmy smycz i wyszliśmy. Po drodze ciocia kupiła nam w przyparkowej budce przekąski i napoje. Zaraz po tym kontynuowaliśmy naszą wycieczkę do parku, a kiedy już dotarliśmy na miejsce, moja kuzynka i ja od razu pobiegliśmy na plac zabaw. Ciocia usiadła na ławce i spuściła Koko ze smyczy, żeby się z nami pobawiła. Ja, Ania i Koko ganialiśmy się nawzajem po parku, ale po niedługim czasie, podczas zabawy, wraz z moją kuzynką zauważyliśmy dziwnego, łysego mężczyznę w średnim wieku, który chodził w kółko, rozmawiając przez telefon. Jak tylko go zobaczyliśmy, od razu jego zachowanie wydało nam się dosyć dziwne. Wtedy zauważył, że go obserwujemy i obdarzył nas dziwnym, przerażającym uśmiechem. Niedaleko znajdował się też mały, szary samochód, w którym siedziała kobieta. Wyglądała na jakieś dwadzieścia parę lat. Kiedy mężczyzna zbliżał się do samochodu, kobieta wysiadła, a chwilę potem oboje wyciągnęli z niego worek i torbę podróżną. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi i po prostu to zignorowaliśmy. Jak wspomniałem, miałem tylko siedem lat, a Ania dziesięć. Wróciliśmy więc na plac zabaw i kontynuowaliśmy zabawę, co było najgorszą decyzją, jaką podjęliśmy tej nocy. Najpierw wspinaliśmy się po drabinkach, a potem po kolei zjeżdżaliśmy z dużej, zakręconej zjeżdżalni. Po około dziesięciu zjazdach zauważyłem, że ciocia zasnęła na ławce, a Koko siedział tuż obok niej. Po kilku kolejnych rundach na zjeżdżalni poczułem się zmęczony zabawą i powiedziałem Ani, że idę na chwilę usiąść, zjeść trochę chipsów i pogłaskać Koko. Zapytałem też, czy chciałaby iść ze mną, żebyśmy niedługo mogli zbierać się do domu. Odpowiedziała, że nie, więc poszedłem sam. Kiedy usiadłem na ławce, widziałem Anię bawiącą się na zjeżdżalni. Po chwili zauważyłem też kobietę z samochodu, podążającą szybkim krokiem za moją kuzynką, która jej nie widziała. Od razu obudziłem moją ciocię i powiedziałem jej, co się dzieje, a ona zawołała Anię. Wtedy Ania zwróciła uwagę na tę kobietę, a ja zauważyłem mężczyznę ukrywającego się pod zjeżdżalnią, jakby tylko czekał, aż moja kuzynka zjedzie wprost do niego. Na szczęście Ani udało się dobiec do nas. Wszyscy byliśmy przerażeni.
Ania chwyciła za torbę z przekąskami, ciocia złapała Koko i razem zaczęliśmy uciekać z parku. Oczywiście ci ludzie biegli za nami, więc musieliśmy wybrać inną drogę do domu, żeby ich zgubić. Jak tylko weszliśmy do domu, zadzwoniłem do mojej mamy, a kiedy opowiedzieliśmy jej, co się stało, ta od razu zadzwoniła na policję. Policjant natomiast powiedział mojej mamie coś bardzo przerażającego. Poszukiwali oni wtedy dwójki handlarzy ludźmi, którzy jeździli małym, szarym samochodem. Ta dwójka z parku idealnie pasowała do opisu tych ludzi. Wszyscy byliśmy przerażeni całą tą sytuacją. Moja mama przyjechała do nas tak szybko, jak tylko mogła i zabrała nas do naszego domu, na wypadek, gdyby ci ludzie nas szukali. Nie wiem, co oni planowali, ani nie wiem, co było w tamtej torbie, ale po tej sytuacji nauczyłem się od mojej mamy bardzo cennej lekcji. Zawsze muszę być świadomy swojego otoczenia i ludzi dookoła mnie. Do dziś myślę o tym, co by się stało, gdybym nie poczuł wtedy zmęczenia i został z Anią na zjeżdżalni. Mam teraz czternaście lat i dalej lubię chodzić do parku z moim własnym trzyletnim psem Charlim. Mimo że to doświadczenie bardzo mną wstrząsnęło, jestem wdzięczny losowi, że nic złego się nie stało i nauczyłem się dzięki temu bardzo ważnej życiowej lekcji. Nie chodzę już do parku po zmroku, ale jeśli pojawi się kiedyś taka potrzeba, najpierw upewnię się, że jestem z dorosłym, który nie śpi i nas pilnuje.